O, cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na kanale Oczy Szeroko Zamknięte, Minia Tarot przed nami, czytanie na nów Księżyca w Strzelcu. Będzie miało miejsce już trzynastego grudnia, trzydzieści dwie minuty po północy. Kochani, to niesamowity czas. Czas, gdzie y, szczęście będzie po naszej stronie. Dlaczego? Ponieważ Strzelec to znak radości, znak podróży, y, poznawania nowych rzeczy, ale też jakichś wielkich y, idei. Ze Strzelcem nigdy nic nie jest ustalone tak naprawdę na zawsze, ale ta optymistyczna energia może przyciągnąć różne drobne rzeczy do nas. Jeśli się połączymy z tą energią, możemy oczekiwać tego, co najlepsze w najbliższym czasie. Ta energia powinna wywołać niebawem uśmiech na naszych twarzach. To energia, gdzie wracamy do dobrego nastroju, do zabawy, po jakimś okresie takim przygnębienia, złych myśli. Możemy chcieć w tym czasie też <clears throat> zmieniać zdanie w jakiejś sprawie. Ważne jest, aby poszerzyć horyzonty myśleniowe. Słuchajcie, takie dodatkowe rady na ten nów to um, aby rozpocząć praktykowanie wdzięczności, aby właśnie poszerzyć te horyzonty, pozbyć się ciasnoty umysłowej. To jest świetny czas na rozpoczęcie kursów, studiów, w ogóle zdobyć więcej informacji na interesujący nas temat. A przede wszystkim powinniśmy się więcej śmiać. Jeżeli będziemy praktykować dobro, pozytywną energię, to to wszystko do nas już niebawem powinno wrócić. I takie hmm, zadanie dla tych, którzy mają ochotę przyciągnąć do siebie tą dobrą energię, może im pomóc w tym takie zadanie, żeby policzyć dobre rzeczy, które nas ostatnio spotkały, ale tak dosłownie policzyć każdą najdrobniejszą rzecz, zapisać je i wypowiedzieć na głos. No to jeżeli macie ochotę i wypróbować, czy to działa, to zapraszam. A teraz zapraszam do czytania. Trzymajcie się, moi kochani. Teraz będzie przekaz dla <clears throat> lwów. Kochane lwy i lwiczki, zobaczmy, czego sobie nie uświadamiacie. Czego sobie nie uświadamiacie. Mhm. Co z tym zrobić? Zobaczmy.
Mhm, mhm. Co jest ukryte przed Wami? Nowa droga. Uuu, uuu. Fu, fu, fu. Kochani, co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Słuchajcie, e, jest jakieś niezadowolenie, jest jakiś brak, nuda, poczucie e, niedostatku, ale mam wrażenie, że bardziej chodzi o sprawy emocjonalne. Pokazał nam się ten rycerz kielichów. Mm. I teraz co, kochani? Nie uświadamiacie sobie, że brakuje Wam y, miłości? Że brakuje Wam randek? Że brakuje Wam czułości? Że brakuje Wam takiej świeżości? A może jest taka potrzeba, a, a Wy gdzieś tam mm, pewne sprawy zaniedbaliście? Nie wiem. Nie wiem, jak to... Wiem, jak to zinterpretować. Chodzi o to, że kochani, albo ktoś tak bardzo, bardzo zafiksował się na pracy, że te randki, te uczucia zeszły na dalszy plan, a gdzieś tam w podświadomości to taka potrzeba wypływa. Potrzeba większej bliskości, potrzeba większej czułości. Jeżeli jesteście singlem, to może zaczyna w Was się budzić taka potrzeba bycia z kimś bliskim, albo nie zdajecie sobie sprawy w ogóle z tego, że to by było dla Was dobre, że randkowanie byłoby dla Was dobre, że znalezienie partnera, partnerki byłoby dla Was dobre. Może sobie nie zdajecie z tego sprawy. Jeżeli jesteście już w jakiejś relacji, to może powinniście sobie uświadomić, że warto znowu więcej czasu poświęcić partnerce, partnerowi, iść na jakąś randkę, iść na jakieś spotkanie, może powiedzieć coś miłego, jakieś czułe słówko, coś, jakiś romantyczny gest wykonać w stronę bliskiej osoby. Mhm. Pomyślcie nad tym. Co jest przed wami ukryte? Ktoś ukrywa przed wami pieniądze? Ktoś ukrywa przed wami, że pracuje, że ma jakieś pieniądze? Mówi, że ich nie ma, a ma? Kłamie, że nie ma pieniędzy, a ma pieniądze? Ukrywa przed wami, że zdobył pracę, że ma jakieś dodatkowe źródło dochodu? Że pracuje nad czymś? Ktoś może też ukrywać, że jest zadowolonym singlem?
Ale bardziej bym powiedziała, że ktoś ukrywa jakieś pieniądze. Mhm. Że dostał jakieś pieniądze, ktoś ukrywa? No, ciekawe. Nowa droga. Kochani, nowa droga. Wiecie co? Co ja tutaj widzę? Że wy ewidentnie coś kończycie. Coś kończycie ewidentnie i idziecie naprzód. Kończycie, kończycie z okłamywaniem, z wykorzystywaniem, kończycie. Zobaczcie, jak tutaj widać. Kończycie tą złą energię. Kończycie tą złą energię. Bardzo tutaj widać. Słuchajcie, jeżeli od dłuższego czasu jesteście w jakimś e, związku, który wam nie daje satysfakcji, tak jak to było tutaj na początku, że czegoś wam brakuje, e, bo jest jakaś przemoc, bo jest e, kłamstwo, wykorzystywanie, ranienie, e, co widać tutaj też w piątce mieczy i trójce mieczy, e, wy to kończycie, dziesiątka mieczy i idziecie w nową drogę, zostawiacie to za sobą. Jest zupełny brak kontaktu z tą osobą. Mówicie dość, nie. To nie musi być oczywiście związkowo, może być w pracy. Kończycie pracę, nie, nie satysfakcjonuje już mnie ta praca, czuję się wykorzystywany, yy, źle mnie tam traktują, mam tego dość, ewidentnie mam tego dość i zmieniam pracę. Yy, mam dość życia, nie wiem, z rodzicami, bo czuję się przygnębiony, yy, czuję się atakowany, zmieniam, wyprowadzam się. Yy, mam dość życia w iluzji, mam dość przeszłości, bo to może być, słuchajcie, też pożegnanie się na zawsze z przeszłością i jakby to też symbolicznie wejście w nowe życie. Mamy tak naprawdę koniec roku i może to jest wasze też postanowienie na nowy rok. Kończę z tym, co mi nie służy. Mam dość, zostawiam tą przeszłość za sobą, traumy, yy, złe myśli, wykorzystywanie, to, co mnie bardzo, bardzo zraniło, zostawiam. Chcę żyć na nowo, chcę rozpocząć nową drogę i wy to robicie, kochani. Zamanifestujcie. Pamiętajcie, że teraz jesteśmy w świetnej energii, aby zamanifestować nowe, nowe początki, nowe życie.
Jeżeli jesteście w dobrych relacjach, to nie musi być zakończenie związku, ale może być zakończenie na przykład jakiejś toksycznej przyjaźni, relacji, albo właśnie w pracy, ale to wygląda naprawdę bardzo dobrze. To się rozwija tak, że wy sobie dajecie radę, wy postanawiacie nie obracać się za sobą, iść w nowe. Bardzo ładne karty. Bardzo ładne karty, kochani. Już się nie godzicie na tą niesprawiedliwość. Super. Oby tak dalej. Kochani, zastanówcie się, co was rani i zostawcie to. Cholerę niech idzie. <laughs> Trzymajcie się, buziaki, kochane lwy. Pa.